Cześć, to znowu my.
Cześć!
Witamy Was w kolejnej części. Poprzednio rozmawialiśmy o tym, co zrobić, by zostać zawodnikiem. Mamy już badania, mamy licencję i co dalej?
Najważniejsze są jeszcze numery startowe, które jak poprzednio wspominałyśmy, musicie zarezerwować sobie na stronie Motoresults. Na początku zakładacie sobie konto na tej właśnie stronie, później czekacie na potwierdzenie tego konta, sprawdzacie swoje maile, musicie wejść w maila z potwierdzeniem swojego konta i wtedy dopiero możecie się na nie zalogować. Później wybieracie sobie numer startowy, który jest wolny, wyszukując w zakładce Pit Bike Puchar i Mistrzostwa Polski. To jest ważne ze względu na to, że w tym sezonie została zmieniona właśnie nazwa główna. Więc e, szykujcie się i sprawdzajcie Pit Bike, Puchar i Mistrzostwa Polski. Pamiętajcie, że do dwudziestego ósmego lutego macie czas, żeby potwierdzić swój numer startowy, żeby Wam nie przepadł.
Przejdźmy może do tych numerów. E, może opowiesz nam, gdzie dokładnie mamy umieścić e, te numery startowe na naszym motocyklu.
Na każdym motocyklu powinny znajdować się trzy numery startowe. Na przednim polu startowym oraz na tylnych bocznych, e, osłonach motocykla. Mm, Jest też ważne, żeby zdecydować, w której klasie jedziecie, ze względu na to, że w pitbike'ach każda klasa ma inny kolor, e, cyferek i tła. Mm, Zaczynając na przykład od e, klasy Stock dziewięćdziesiąt mm, i tylko chłopcy, ta klasa tło ma niebieskie i cyferki ma białe. E, następnie klasa, która jedzie, e, z chłopcami w Stock dziewięćdziesiąt, ale nazywa się Pit Girls, e, dziewczynki mają już czarne cyferki i różowe tło.
Okej, a czy każdy, y, każda grupa różni się kolorami? Możesz coś powiedzieć o tych y, większych pojemnościach motocykli?
E, tak, w zależności też, e, w wyższych pojemnościach, w której klasie jedziecie, e, musicie zwracać uwagę na te tła. Mm, Stock sto dwadzieścia pięć, e, jedzie na zielonych tłach i białych cyferkach. Następnie Stock sto pięćdziesiąt Junior ma żółte tło, czarne cyferki. Em, czarne tło i białe cyferki ma Stock sto pięćdziesiąt. Następnie Super Pit ma białe tło, em, i czarne cyferki. E, jeżeli, e, startujemy w offroadzie, mamy jeszcze amatora. Ci zawodnicy jadą na czerwonym tle i białych cyferkach. Klasa Pit Masters zadebiutowała w zeszłym sezonie i oni mają kolor biały, białe tło i czerwone cyferki.
To taki skrót, który powinniście zapamiętać, ale oczywiście wszystko możecie znaleźć na w w w kropka otopit kropka p l.
No dobrze, więc myślę, że tutaj Dominika wyjaśniła już nam wszystko o tych numerach startowych, więc przejdziemy do takiej kwestii, która myślę, że najbardziej Was interesuje, czyli pierwszy raz na zawodach.
Jeżeli macie już badania lekarskie, e, ale na przykład nie macie jeszcze licencji, mm, i zarezerwowany numer startowy, więc, em, zapisujecie się na zawody przez formularz online, który jest dostępny również na naszej stronie na w w w kropka otopit kropka p l. Jeżeli macie już zgłoszenie, powinniście je wydrukować, podpisać. Osoby niepełnoletnie powinny mieć podpis obojga rodziców na tym właśnie dokumencie. Jeżeli mamy wypełnione zgłoszenia, jedziemy na zawody, przygotowywujemy się do biura zawodów. Pamiętajcie, żeby mieć komplet dokumentów, ponieważ to ułatwia oczywiście całą procedurę przy zapisywaniu się. Do biura zawodów składacie zgłoszenie, książeczkę zdrowia. Jeżeli nie macie licencji, mm, to musicie przygotować również zgłoszenie na egzamin na licencję, który zawsze odbywa się w dniu zawodów. Mm, Jeżeli macie licencję, to również zostawiacie ją w biurze zawodów, która jest zawsze do odbioru po zawodach. Następnie, jeżeli załatwicie już sprawę w biurze zawodów, musicie udać się po odbiór kostki, czyli transpondera do pomiaru czasu. Następnie przechodzicie odprawę techniczną, gdzie Twój motocykl powinien być sprawny w stu procentach, ponieważ nasza kontrola techniczna jest bardzo surowa.
I teraz bardzo ważne pytanie, bo wydaje mi się, że to jest bardzo dużo rzeczy do zrobienia. Ile powinniśmy być dokładnie czasu przed zawodami, żeby to wszystko ogarnąć?
Czasami jest tak, że mamy otwarte biuro zawodów dzień przed e, konkretnymi zawodami, żeby ułatwić też czasowo zawodnikom całą organizację. Dlatego też, jeżeli mm, nie macie możliwości przyjechania dzień wcześniej, to w dniu zawodów powinniście być na pewno godzinkę wcześniej, żeby załatwić wszystkie formalności w biurze zawodów. Ze względu na to, że mm, jest bardzo dużo zawodników, z sezonu na sezon jest nas coraz więcej. Czasami tworzą się kolejki, ponieważ em, no, nie wszyscy chcą przyjeżdżać dzień wcześniej, do czego oczywiście serdecznie zachęcamy, ponieważ dzień wcześniej przeważnie trenujemy cały dzień na torach, więc wtedy też jest czas, żeby odebrać nawet motocykl, zgłosić się i pouzupełniać wszystkie formalności.
A jak już mowa o motocyklu, to jak ma on być do tych zawodów przygotowany?
W przypadku offroadu Twoje szprychy powinny być dokręcone, manetka gazu nie powinna mm, być w pewnym momencie zblokowana. Musi odbijać się samoczynnie. Dalej idąc, w przypadku mm, S M, motocykl powinien być wyposażony w zbiorniczki na zlewki, na paliwo i olej. Powinna być też, e, powinien być też zadrutowany korek spustu oleju. Mm, powinna być odkręcona stópka, aby w żadnym przypadku podczas wyścigu nie odpadła z motocykla.
Wygląda na to, że to wcale nie jest aż tak wiele rzeczy, które trzeba zrobić, aby wystartować w zawodach. A może jeszcze powiesz, co powinniśmy zabrać na zawody?
Na pewno powinniście się upewnić, że Twój kask jest wyposażony w podwójne zapięcie D D, ponieważ tylko takie są dopuszczane do naszych zawodów. Mm, oraz dodatkowym, e, sprzętem, który powinniście zabrać, e, jest mata środowiskowa, która powinna znajdować się pod każdym motocyklem.
Jeżeli wszystkiego nie zapamiętaliście lub jest to dla Was w jakimś stopniu skomplikowane, nie martwcie się, możecie to wszystko przeczytać. A dokładnie gdzie to znajdziecie, powie Wam Dominika. <laughs>
Wszystkie informacje zawsze znajdziecie na naszej stronie na w w w kropka otopit kropka p l. Te konkretne znajdziecie w zakładce Jak zacząć.
To wszystko na dzisiaj. Cały czas jestem w szoku, jak Dominika zapamiętała te wszystkie informacje. Bardzo dziękujemy Ci za to, że nas odwiedziłaś. A Was zapraszamy do kolejnych odcinków. Żegnamy się z Wami.